Cześć wszystkim! Witam Was w nowym odcinku na temat zakupów na Aliexpress. Dzisiaj chciałabym Wam opowiedzieć o sklepie, który różni się od innych typowych sklepów na Aliexpress. A mianowicie chodzi mi o sklep Lovemoda. Właścicielką i główną projektantką w tym sklepie jest pani z Rosji, która nazywa się Lubow Pinkowa, a jej sklep nazywa się Lovemoda. Otóż tam znajdziecie bardzo ciekawe fasony modowe, a także bardzo dobre, naturalne materiały. Ona głównie używa materiałów y, takich jak wełna, kaszmir, wiskoza czy bawełna. Ale owszem, używa również i y, syntetycznych tkanin, ponieważ bez nich nie można by było uzyskać niektórych form i y, niektórych mm, sylwetek danych ubrań, y, na przykład w dłuższym użytkowaniu. Nie można by było zachować ich po praniu czy po dłuższym noszeniu. Także te wszystkie rzeczy, które tutaj widzicie, właśnie pochodzą z jej sklepu. Zacznijmy sobie od marynarki w bardzo ciekawym oliwkowym kolorze. Marynarka składa się z wełny, kaszmiru, wiskozy i bawełny. Jest to mieszanina tych wszystkich składników, ale także jeśli chodzi o podszewkę, znajdziecie tutaj e, także poliester. Ale głównym, e, głównym składnikiem w tej marynarce jest właśnie wełna. Wiem to na pewno, bo e, rozmawiałam z panią właścicielką wielokrotnie na ten temat. E, piszę do niej w sprawie e, tkanin i w sprawie rzeczy, które u niej kupuję, bo jestem bardzo ciekawa właśnie, w jaki sposób udaje jej się za taką cenę, do cen zaraz przejdziemy, uzyskać bardzo dobrej jakości materiały, dobre ceny, a także bardzo modowe fasony. Hmm, tak, jeśli chodzi o marynarkę, to zobaczcie, to jest taki typowy, typowa sylwetka. Można też ją porównać trochę do takich marynarek retro vintage, jak nosiły nasze babcie. Mamy tutaj dwie kieszenie, one na początku były zaszyte, kiedy, kiedy je dostałam, tak jak w, zazwyczaj bywa w nowych rzeczach. Zazwyczaj wszystko jest zaszyte, aby była pewność, że to są rzeczy nowe. Tutaj mamy tak, taką dekorację, tutaj kieszeni nie ma, to jest dekoracja, ale w środku za to mamy kieszonkę na różne ważne, drobne rzeczy. Yy, I tak to zobaczcie, tak to wygląda, wygląda w środku. Jest to oczywiście model oversize, jest to rozmiar M, jest jeszcze dostępny rozmiar S, także jeśli ktoś nie jest gotowy na mm, większe rozmiary albo na takie bardzo już modowo oversize'owe modele w swojej garderobie, no to, no to myślę, że jak najbardziej może sięgnąć po, po S-kę i ona też będzie tak Trochę większa, ale niezbyt, niezbyt tak, niezbyt duża. Nie będzie to może niekomfortowe dla, dla początkujących w tej dziedzinie osób. Cóż więcej mogę powiedzieć o tej marynarce? Na pewno to, że jest bardzo ciepła. Ja miałam okazję założyć ją w islandzką zimną, wietrzną pogodę, a pod spodem miałam tylko jedną y, cienką bluzkę. Nie było mi jakoś super ciepło, ale udało mi się przetrwać godzinę na zewnątrz i, i dotrzeć do domu w całości. Yy, także jeśli podoba Wam się taki materiał, taki kolor, a ten kolor zielony jest teraz bardzo modny, zieleń powróciła we wszystkich odcieniach, yy, także zarówno neonowa zieleń limonkowa, czy oliwkowa, czy też yy, wiosenna zieleń. Wszystkie te kolory są jak najbardziej aktualne teraz. Hmm, także tak to wygląda z tyłu. Jeśli chodzi o y, guziki, są one plastikowe, ale wyglądają dosyć solidnie. Jak dla mnie jakość i tak, jeśli chodzi o cenę. Y, ja zapłaciłam za to około trzysta złotych, y, więc uważam, że jak za taką jakość i za taką tkaninę, za taki fason modowy, to jest świetna cena. Już odwieszę, bo trochę już mnie ręka boli od trzymania tego. Ale jeśli chodzi o, słuchajcie, o wykonanie, o tkaninę, o fason, to uważam, że cena bardzo dobra i no, mi się bardzo podoba. Ja bardzo lubię takie modowe rzeczy, takie, z którymi można eksperymentować, jakoś ciekawie je stylizować. I jeśli Wy też to lubicie, no to zajrzyjcie sobie do, do sklepu Love Moda. Oczywiście wszystkie linki będą podane na dole. A teraz taka ciekawostka. Proszę bardzo, proszę bardzo, to jest kurtka. Można powiedzieć, że trochę nawiązuje do kurtek pilotek, ale no nie jest to tak, taka typowa kopia. Tutaj zobaczcie, nie ma kołnierza. Mamy bardzo duże, y, modowe, właśnie szerokie rękawy, które same sobie y, żyją, same sobie mają <laughs> swoje życie, prowadzą, y, bo teraz w modzie chodzi o to, aby sylwetkę zbudować na nowo, żeby to wszystko nie było takie bardzo oblegające czy obcisłe, a właśnie obszerne, oversize'owe, żeby samo trzymało formę, więc bardzo pożądane są takie mm, właśnie takie tkaniny a, i takie modele, gdzie jak widzicie kurtka żyje sobie <laughs> własnym życiem. Tutaj zobaczcie, są jeszcze szwy na zewnątrz i to też jest kolejny trend w naszej y, modzie, aby właśnie szwy i metki były na zewnątrz. Teraz w Zarze mają być, nawet już chyba są, y, koszulki, gdzie jest napisane moja marka to jest Fruit of the Loom i metki są na zewnątrz. I właśnie, właśnie w tę stronę y, teraz idzie moda, aby, aby właśnie <laughs> było, było widać szwy, metki y, i no cóż, no ciekawe. To jest bardzo ciekawe. Myślę, że z czasem to się nam wszystkim opatrzy i zrozumiemy to lepiej. Na początku nowości są trudne do zrozumienia i do przyjęcia, ale im częściej to widzimy na ulicach, czy no nie wiem, w mediach społecznościowych, to bardziej się do tego przyzwyczajamy i w końcu to akceptujemy.
A jeśli chodzi o konkretnie tę rzecz, to zapytałam się pani właścicielki, czy to jest rzeczywiście wełna, tak jak, tak jak ona napisała, bo ja no niestety nie znam się tak dobrze jeszcze na tkaninach i nie byłam pewna. Ona powiedziała mi, że tak, że to jest wełna sto procent, tylko że to nie jest skóra, bo to może wyglądać trochę jak skóra owcy, <laughs> zdjęta z biednej owcy, ale nie, nie, tak nie jest. To jest po prostu wełna, która została naniesiona na tkaninę specjalną, jakąś tam maszyną, jakimś, nie wiem, sposobem, gdzie materiał imituje skórę, ale wełna już jest prawdziwa. I to jest też bardzo ciepły ubiór. Bardzo trudno wystylizować tę kurtkę, ale ja Wam pokażę, co mi z tego wyszło, jak ja to zrobiłam. Może Wam się spodoba, może się zainspirujecie. Ale naprawdę, jak zobaczyłam, jak zobaczyłam tę rzecz u, u niej w sklepie, to byłam zachwycona. Jeszcze nie wiedziałam z czym, jak, do czego to będę nosić, ale stwierdziłam, muszę to mieć. A jeszcze zobaczcie, to można nosić na dwie strony. To można odwrócić na drugą stronę i nosić to tak, aby właśnie wystawały tylko te zielone właśnie rękawy, wypełnienie. Sorki, sorki za hałasy. Tak, zobaczcie, to też może wyglądać tak. Widzicie? Jak, jak kto woli, jak kto lubi. Teraz y, też, no, teraz może już mniej są modne misie, ale jeszcze sezon temu i dwa, y, właśnie takie y, sztuczne futra, misie były bardzo, bardzo modne. Teraz to troszeczkę chyba się uspokoiło, no ale czemu nie? Jak komuś się podoba, jak ktoś lubi, to czemu by dalej sobie tego nie nosić? Bo modą tak naprawdę trzeba się bawić i trzeba się, yy, trzeba po prostu dobrze się w niej czuć i tyle. Także jeśli Wam się coś takiego podoba, to link oczywiście będzie podany na dole. Ok. I teraz przechodzimy do zestawu dresowego. Tutaj to już jest sto procent bawełna. Też wszystko sprawdziłam, zapytałam. Mam na piśmie. Proszę bardzo, tak wyglądają spodnie. I te spodnie są dostępne w jednym rozmiarze. Od sześćdziesięciu centymetrów w talii do ponad stu, stu, nie wiem, dziesięciu może. Tutaj już sobie sprawdzicie, yy, wchodząc na ten link, który podam na dole. Więc tak naprawdę na każdą figurę jest dobry. Na mnie to wygląda bardzo, bardzo oversize'owo, tak bardzo luźno się układa. Też zobaczycie, jak postanowiłam wystylizować te spodnie. Yy, bardzo ciepłe, na islandzką pogodę jak najbardziej, bo ja aktualnie mieszkam na Islandii, no i tutaj właśnie chciałam się zaopatrzyć w takie ciepłe rzeczy, w tak, tak żeby no, było mi przyjemnie chodzić na spacery. I ten dres jak najbardziej, nie dość, że kolor grzeje po prostu tym, że jest żarówą i widać mnie z bardzo daleka, to, to jeszcze sama tkanina i wypełnienie jest bardzo, bardzo przyjemne i ciepłe. Tak to wygląda w środku. Jeszcze zbliżenie zobaczycie. Gumka bardzo luźna, jest sznurek, którym można regulować i na dole oczywiście ściągacze.
Na bardzo wiele sylwetek to będzie pasowało. No i do tego właśnie, do tych spodni, aha, jeszcze są kieszenie. Jak najbardziej są kieszenie jeszcze. Także y, do tego jeszcze <laughs> postanowiłam dokupić sobie bluzę. Ale słuchajcie, jak przyszło to wszystko razem i założyłam to razem, to stwierdziłam, że to jednak za dużo. Tego świat nie wytrzyma, <laughs> jak mnie zobaczy w takim zestawie neonowym yy, wraz z bluzą i spodniami. Zobaczcie, tak wygląda bluza. W tym samym kolorze, to jest ten sam zestaw. Też to jest sto procent bawełna. Mm, bardzo ładne wykonanie, wszystkie szwy, te rękawy takie obszerne, trzymające yy, formę swoją. Także modowo jak najbardziej na tak, sto procent moda się tutaj zgadza. No tylko, że tak jak mówię, jeśli się to <laughs> założy z tymi spodniami, to jest tak trochę za dużo. To jest tak już, tak można być to zbyt, zbyt intens, że tak powiem. Yy, ale jeśli właśnie założymy taką jedną bardzo jaskrawą rzecz, yy, jak na przykład taka bluza, to już dobrze jest ją wyciszyć jakimiś białymi lub beżowymi yy, resztkami. Tak jakby spodnie, czy płaszcz, czy jakieś inne odzienie wierzchnie, żeby to wszystko było w takim spokojnym, jakimś kremowym, beżowym, białym odcieniu i żeby uspokajało właśnie tę krzykliwą bluzę. I wtedy to wszystko może całkiem dobrze wyglądać. Ja Wam pokażę, jak to, jak to wystylizowałam, ale, ale, ale też wiecie, jak macie ochotę na jaskrawe kolory i y, dużo kolorów i żeby się dużo działo, to czemu nie? To czemu nie? To jest Wasz wybór, y, to Wy macie się czuć w tym dobrze i jeśli nawet macie ochotę nosić na przykład bluzę i te spodnie razem, to czemu nie? Jakby, wiecie, świat jest Waszym wyobrażeniem i robicie to, co Wam się podoba z modą. A ja tylko Wam proponuję właśnie i, i pokazuję, gdzie można kupić dobrej jakości rzeczy na AliExpressie, bo ja wiem, że to trochę przeraża, kiedy dopiero zaczynacie, bo sama dopiero zaczynałam, gdzie co kupować, żeby to na pewno wyszło, przyszło tak, jak pokazane było na zdjęciach, żeby to się wszystko zgadzało z tym, co sprzedawca opowiada i żeby Was ominęły takie przykre niespodzianki, to właśnie możecie oglądać moje filmy i możecie y, używać moich y, linków. Także jeżeli Wam się, jeżeli odważycie się na zakupy na AliExpressie, to, to najpierw sprawdźcie, co tam u mnie słychać, co ja pokazuję, co ja już sprawdziłam, żeby nie popełniać błędów, których można uniknąć. I na dzisiaj to już wszystko. Zobaczycie jeszcze zbliżenia na te tkaniny, na te ubrania, żebyście zobaczyli sami, czy, czy Wam się to podoba, czy tak, tak to wygląda, jakbyście Wy chcieli to nosić. No i cóż, i zapraszam do nowych odcinków. Ja jeszcze czekam na kilka rzeczy od, z tego sklepu, właśnie Love Moda, już w nieco stonowanych kolorach, w nieco spokojniejszych, na pewno bardziej dostępnych yy, dla większości, bo ja wiem, że nie każdy jest gotowy coś takiego nosić, nie każdy jest gotowy Eksperymentować tak bardzo. Także w drugim filmiku o Love Moda zobaczycie trochę inne fasony i trochę inne kolory, ale również bardzo wartościowe i godne uwagi. Także do zobaczenia, bo zacięłam się.